Sabina Włodek, trener drugiej reprezentacji Polski. Proszę podsumować ten turniej, który dla Was zakończył się w Gdańsku. Przypomnijmy, wysoka wygrana z pierwszą drużyną Finlandii, no i dwa wyrównane mecze, ale przegrane z rezerwami Rumunii i Hiszpanii.
Rzeczywiście zespół Finlandii był w, w tej stawce zespołem e, najsłabszym. E, Natomiast dwa naprawdę bardzo trudne mecze z, z wymagającymi rywalkami e, i, i z Hiszpanią, i z, i z Rumunią. E, Ja myślę, że te zespoły przyjechały naprawdę w, w bardzo mocnych składach. E, W zespole Rumunii chociażby Bazaliu, która na co dzień występuje w naprawdę topowym zespole, czyli grającym w Lidze Mistrzyń, więc myślę, że dla naszego zespołu no przede wszystkim zderzenie się z, z mocną piłką jest bardzo istotne. Chcemy grać z jak najlepszymi rywalami i ten turniej nam to dał.
Dystans między kadrą B naszą a kadrą A nie jest aż tak duży w przypadku przynajmniej kilku zawodniczek, bo wspomnijmy nazwiska Emilii Galińskiej, Patrycji Królikowskiej, czy choćby Adrianny Górnej, która właśnie dziś została oddelegowana na mecz kadry A.
No dzisiaj robiłam sobie taką analizę jeszcze z poprzedniego roku i zastanawiałam się, w jakim składzie występowaliśmy w Hiszpanii. Mówię tutaj o mojej kadrze, bo tam jeden mecz przegraliśmy, jeden, jeden wygraliśmy i na boisku była Łabuda, na boisku była Sobiech, na boisku była Rosiak, Kochaniak, Noga, Kozimur. Część z tych dziewczyn już jest w pierwszej reprezentacji i w zasadzie z tamtego składu w kadrze B na tą chwilę nie ma żadnej zawodniczki, także ta rotacja między reprezentacjami jest naprawdę bardzo duża. No i my tak poczytujemy jakby swoją rolę, żeby przygotować jak najlepiej te dziewczyny do występów w kadrze A, po to, żeby taktycznie były, były na, na wejście gotowe. Dziś rzeczywiście problem miała Aneta Łabuda, od razu wskoczyła Ada Górna i w zasadzie nie będzie miała kompletnie problemu z taktyką. Myślę, że, że to jest, to jest rzecz bardzo istotna, a także szansa dla tych dziewczyn z kadry B, bo widzą, że, że ta droga do pierwszej reprezentacji wcale nie jest taka daleka.
Jak widać było na boisku, potencjał w zespole jest, no ale zdarzają się niestety takie dość proste i nieraz można powiedzieć seryjne błędy, które jakby no ten dystans do rywala wtedy wydłużają, no jest wiadomo trudniej wtedy grać.
Oczywiście tak, z tym, że tak jak powiedziałam, no ta rotacja jest duża, jest bardzo duża <laughs> nawet bym powiedziała. No i tych dni kadrowych naprawdę wcale nie, niewiele i Potrzebne jest zgranie, o tym, o tym wiemy wszyscy. Może w niektórych e, układach personalnych, dwójkowych, trójkowych jeszcze nie do końca dziewczyny się rozumieją, stąd też myślę e, wynikają błędy. E, no, staramy się na treningu pracować i te błędy eliminować.
W takim razie na koniec zapytam, jak wygląda kalendarz tej kadry B w tym roku?
E, Najbliższe zgrupowanie mamy w maju. W zasadzie wszystkie e, akcje szkoleniowe, które ma kadra B, są powiązane z, z reprezentacją A, także e, identycznie jak w reprezentacji A wygląda nasz kalendarz.
Czyli to będzie tak, Lubin pod koniec maja.
To będzie tak, to będzie Lubin pod koniec maja.
Dziękuję bardzo.